W imię Redanii, nie dla prywaty. Tutaj liczy się zimny pragmatyzm. Krwawe układy jak szpady siepaczy. Pójdą na straty wasze paradygmaty. Dijkstra, szara eminencja, zwycięża tam, gdzie innych spala presja. W kręgach czai się skryty morderca. Zabójcza miłość Philippa Eilhart. Spiski, intrygi, czysta maestria pod maską świni. Pucze i zrywy, nimbem tajemnic, okryte winy. Wszyscy, którzy nie pasowali do planów, kończą na stryczku lub dnie Pontaru. Nie powstrzyma go nawet ogień. Słowik, musiałbyś chyba złamać mu obie nogi. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje. W grze na słowa trudno dotrzymać mu kroku. Zjednoczona Północ, jego magnum opus. Kiedy w Drakenborgu tańczą wesołkowie, wytrawny Dijkstra zaszumi w głowie. Kiedy mówi, że jest dzień, a za oknem zgroza, tylko mrok w oczy kąsa. Złap oddech i zamiast negować, zacznij się lepiej martwić o losy słońca. Ze wszystkich stron niewygodni świadkowie padają jak owce chore na pryszczycę. Biedne, służące i wielcy królowie, wszyscy mają swe małe tajemnice. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje. Znów pożary gasimy ogniem, chcąc pokoju, bądź gotowy na wojnę. Gwiazdy nad traktem wydają się obce, w moich oczach wygasły emocje.